Od czego tu w ogóle zacząć? Ostatnio na Anarchii straciłem masę dolarów, przez co mój progres w zdobyciu miliona dolarów znacząco zmalał, a szanse były niemalże zerowe. A na pewno nie pomagał mi fakt, że właśnie znalazłem wystakowanego gracza w RTP.
No RTP mnie znalazło, szybko sobie podmienię. Dobra, czas im trochę pouciekać. Myślę, jak tu im dobrze uciec, bo no nie oszukujmy się, z tym ziomkiem szans na pewno nie mam. Może gdybym był sam, to bym spróbował, ale no nie chcę próbować, jak jest z kolegami. Jak mówiłem, woda tu nie będzie dobrym rozwiązaniem. Okej, ma tą wzmocnioną elytrę. Już raz się od niej wywaliłem, drugi raz nie dam się od niej wywalić. To jest jakiś przyjemny cave. Czy ja mam tyle obsydianu, żeby tutaj uciekać wodą? Dobra, uciekłem im. Ja pierdzielę!
Dobra, ale teraz już na spokojnie. Moim pierwszym planem było dalsze stosowanie taktyki szukania graczy na RTP. Długo nie musiałem czekać, aby znaleźć swoje pierwsze ofiary.
Czekaj, kto tu jest? Ty hitem ziomków. Co tu się dzieje? Jest afera, gościu. Dobra, mam Nemo. No jak on tu... A, bo go ziomek wykopuje. Ma trident, będę z niego na plus. Totem mu sypnął. Bobani? Dobra, padł chyba.
Zabiłeś go już raczej.
Jest, w końcu.
No.
Szybko sprzedałem itemy z tego gracza i postanowiłem udać się na zrzut, który respi się codziennie o 18 w losowych koordynatach.
Oj, ziomek ma elytrę. Będę musiał ucieczkę użyć 600 metrów stąd.
Pokaż mi to.
A co, tylko ja jestem na tym rzucie, że on mnie tak raszuje, czy co? Ty, bo ja już nie wiem.
Niestety gracz mnie gonił, a wiedziałem, że jeśli się wywalę, stracę już dosłownie wszystko. Dlatego śmierć nie mogła wejść w grę.
No masz tu ziomka.
Chyba musisz lecieć pod dziurę.
Ale ja tam mam ucieczkę z dziurem.
Ale za daleko.
No co? Za ile serc?
Tak, wywaliłem się. W tamtym momencie uświadomiłem sobie, że chodzenie w diaksowym secie nie ma sensu. Ale miałem jeszcze jeden pomysł. Ale najpierw trochę wam go opiszę. Do mojego sposobu był potrzebny villager, a dokładniej to villager farmer, który sprzedaje jabłka, a jedno jabłko kosztuje na sklepie 9 dolarów. Jeśli ten sposób zadziała, będę miał masę pieniędzy.
Dobra, robimy na początku jednego villagersa, żeby zobaczyć. Ty się znasz na tych farmerach. Jak pierwszego zrobimy i będzie działał, to już reszta to jest z górki. O, jest, klepki.
Ale chyba trzeba
Ireno.
Na którym levelu to się respi, bo musimy mieć pewność.
go zabić.
Ale co? Ale co?
Jabłko.
Jabłko na drugim.
Niestety, na anarchii kupno jabłek u villagera zostało zablokowane. Z tego powodu postanowiłem zrobić automatyczną farmę kelpów. Jeden kelp na sklepie jest warty 0,40 dolara. Budowałem, budowałem, aż w końcu.
Dobra, ziomek się na 3 i tak we mnie wkopał. No nie chce mi się grać. Ale mnie ten ziomek denerwuje.
Uciekłem mu chyba. No i dobra widzowie, żeby go jeszcze sprawdzić, stwierdziłem, że zostawię sobie replay moda i specjalnie sobie kupiłem Invisibility, żeby zobaczyć, czy się we mnie dalej wkopie, mimo tego, że mam Invisibility. No i patrzcie to. Patrzcie, co on robi. On ogólnie widzi, gdzie ja jestem. I on ogólnie już mnie widzi, więc no szkoda, że ziomek z rangą za 50 zł ma cheaty.
Jest ziomek. Dobra, jest afera. Spadł. Padnie. Ja też padnę. Zabiłem. Nie zginąłem. Okej, ma jakieś itemy dla mnie. Miał strasznie defaultowe itemy, ale zawsze coś do sprzedania.
Diaksowy. Okej, ma strengtha, już widzę, że to nie będzie prosty fight. Mi tego tylko farmy niszczy. Słyszę kolejnego ziomka. Anarchiczny! No to mam bekę, że ziomki się we mnie wkopują. To życzę mi powodzenia. Co tu się dzieje? No nie wytrzymam, nie zrobię tego. Padnę. Sprzedaje mi się nagle teraz wszystkie rzeczy. Będę musiał zlogać. Jest! Zlogałem!
No, dobra. Wszystko jest rozwalone.
Niestety, gdy wróciłem, po mojej farmie nic nie zostało. Wtedy straciłem wiarę we wszystko. Farma, którą budowałem cały dzień, przepadła. I jako że chwilowo miałem bardzo mało dolarów, byłem zmuszony zrobić farmę dripstone'ów, które na sklepie sprzeda mi się za 1 dolar. Jednak również nie odbyło się bez problemu. On się dobrał i znowu tu przyszedł. Nie wiem, czemu on mi tyle zadaje. Przez nic prawie z niego nie będę miał. On znowu będzie mi orać. Po bani. Zabiłem. Czekaj. Bo ja zacząłem sobie losowo rozkopywać i nagle ziomka widzę.
Maciek, bo ty masz cheaty, ja cię zgłaszam.
Ja mam gościu cały klip z tego, że ja nagle sobie losowo idę i losowo ziomka widzę.
Nie. Taki to
Dobra, no i se padamy. Ale mnie denerwuje.
Człowiek
On i siekierki bije, jaki słodziak!
wziął się.
Jest, skropnąłem go.
W tamtym momencie mnie olśniło i postanowiłem zrobić villagera ze Strengthem 2. Możecie zastanawiać się po co. Ogólnie 64 strzały Strengtha 2 są warte 2000 dolarów na rynku. Villager za jednym razem może sprzedawać jakiś strzał 120. Co jeśli bym wam powiedział, że ludzie wolą kupywać strzały 16 po 600, co wynosiłoby 2800 za 64 takie strzały. Tylko największy problem był, aby trafić villagera, który sprzedaje strzały ze Strengthem 2. Ponieważ villager może sprzedawać masę efektów. Czy mi to wyjdzie? Sami się przekonajcie.
Dobra. Pierwszy opening dwóch villagerów. Obstawiam, że nic w nich nie będzie, bo nawet się nie nastawiam. Okej, w pierwszym są strzały na regenerację, to już jest tragedia.
A w drugim... Strzał na Co? Za drugim razem! Kupuję tego jak najszybciej, jak najwięcej, ja nie wierzę. Głupi ma zawsze szczęście. Nie wierzę w to. Nie wierzę. Dobra, trochę pofarmiłem i muszę wam przyznać, że trochę mam tych itemów. No, jakieś Strange 2, tutaj jeszcze w Shulkerze mam kolejne staki, ale na rynku mam wystawiony jeszcze cały, cały shulker, co przykłada się, że mam około teraz 160-70 tysięcy. Oficjalnie mogę powiedzieć, że mam około 17% mojego celu. I właśnie dostałem powiadomienie, że już jutro zaczyna się nowy mini-event piracki. Więc w sumie to jest dla mnie darmowy sposób na zarobek, bo szybko przetestuję ten event. Okej, jestem już na anarchii i spawn wygląda totalnie inaczej. Wszędzie jest tu dużo elementów w tematyce pirackiej. No i muszę przyznać, że jest to chyba najładniejszy spawn dotychczas. Jest totalnie klimatycznie i czuję się wakacyjnie. No i z tego co widzę, to prawie wszystkie strzały na Strengtha 2 się sprzedały, więc w sumie jest git. No i jest skrzynia skarbu, gdzie możemy dostać nowy kostium, czyli kostium pirata. Kostium pirata charakteryzuje się tym, że ma plus 13% obrażeń oraz zabiera 3% majątku gracza, ale ma minus 5 obrony. I powrócił Excalibur. Klucz do skrzyni skarbów dostaniemy za 512 tych beczek, które możemy dostać na różne sposoby. Co jest? Beczka piracka. Okej, dostałem pierwszą beczkę piracką. Co jest? Papuga! Jest, podniosłem Ale dostałem efekty. Dostałem 3 efekty. Slow falling, jump boost i weakness. Tylko ten jump boost fajny, ale chyba ją przeroluję. Dobra, dalej roluję. Resistance 1. Na razie zostawię, ale też słabo.
Następnie pozbierałem trochę beczek pirackich, aż w końcu znalazłem...
Okej. Jakiś ziomek. Aha, tepnął kolejnego. A mi... Dobra, to są widzowie, to ich chyba po prostu zostawię. Co jest? Czemu oni mi rzucili całego Anoseta? Ej, dobra, mega wam dziękuję, chłopaki. Pozdrawiam Laura i Tymek i Fagata.
Po tym donejcie w końcu znalazłem kolejną nowość.
I co jest? Co jest za afera? Dwóch piratów jakiś. To jak mi spieprza. O nie, gościu, nie uciekniesz mi. Zatopił się. Znikł mi! No nie. Muszę tamtego gonić. Chodź, wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, gościu. Zabiłem. Dostałem 3 beczki. Kolejny pirat. No i dobra, kolejne 3 beczki.
Jednak kiedy chodziłem sobie w RTP, w końcu znalazł mnie jakiś gracz.
20 godzin nieusprawiedliwionych.
Dobra, to jest hit akurat. Dostałem wzmocnionej elytry. Ale się przestraszyłem. Kolejny ziomek z wzmocnioną elytrą. Słyszałem już. Ej! Daj mi usiąść! Nie chcę umrzeć, proszę, ziomuś, nie chcę umrzeć. Ziomuś. Weź ode mnie się odwal.
Proszę. Ja nic nie mam. Jestem biedny, bezbronny harcerzyk. Jest, zlogałem.
Po live'ie postanowiłem zakupić jeden kluczyk do nowej skrzynki, który postanowiłem otworzyć.
Teraz ja będę miał to w łapce od razu.
Przedropłem. Lepsze to niż szefy.
Dobra, jest git. Jezu, już myślałem, że będzie gref.
Dobrze, że nie szablon.
No. Mam ziomka anarchicznego z elytrą.
Lognąłem. Dobra. Zaraz się...
Jakiego ja mam kurna nie farta? Dobra, GG.
A nie. <laughs> Ty frajerze.
Pierdziele, dobra, mam GG. Nie zoram mu. No i tyle bije. Się napalił gościu na tego killa. Już nic ze mnie nie będziesz miał.